Zapisywanie punktu kontrolnego. Jedziesz?
What a mess.
Szukają nas laska. Kurde, zabito mnie. Nie, a ta jeszcze ucieka, coś się mało odzywam. Ach. No, biorę to. Chrzanić to, że to się kiedyś później jeszcze przyda.
What a mess.
Coś tam dupi ta laska. Coś tam wpieprza orzeszki pewnie. Rozwali całą moją drużynę. Mała ta twoja drużyna. Idziesz, idziesz, czy nie idziesz? Chodź, chodź, chodź. Aha.
You don't mess around, do you?
Nie marnujesz czasu, co? No nie.
Why are all the floors lighting up?
Dlaczego zapalają się przyciski wszystkich?
Uh-oh.
O nie, ktoś naciska przyciski wezwania.
Somebody's pressing the call buttons. Get ready!
Przygotuj się.
Close!
No nie chciał mi strzelać, nie zacina się.
Here we go again.
No i znowu. I mnie zabito. Od razu. Nie. To życie, to wiecie. Za dużo tracę życia, no przez taki głupi akt.
What a mess.
I to przez to, że też mi się to zacina ten. Tędy wyjdą. Dajesz. Kurde laska. No dziękuję. No chodź tu. Trzeba być zawsze przygotowanym. Ale jak mi jeszcze raz tak zatnie, że nie będę mógł strzelić, to ktoś za to beknie. To pewnie będziesz ty, laska. Ale faktycznie to jest coś takiego, nie wiem, czy zbugowane, czy...
You don't mess around, do you? Why are all the floors lighting up?
Dlaczego?
Uh-oh.
No, wiecie.
Somebody's pressing the call buttons. Get ready! Close! What are you doing? Hurry!
No już, już, się nie stresuj. F5, tak na szybko.
Here we go again.
F5. Także wiecie, nie?
Szybko przygotowanie, jedziemy dalej.
This sucks.
Niedobrze. No strzelaj. Teraz strzeliła. Bez sensu.
What's going on? What happened to the power?
Co się dzieje, coś jest to z zasilaniem. Piąteczka.
I'll wait here.
Poczekasz tutaj tak. Alma cię zje. Kurde. A i tak się pewnie dowiecie. Nie. Czemu zawsze muszę wymawiać to, co nie chcę wam powiedzieć? To, żebyście odkryli sami, kto to jest. Pozabiłem? Zabiłem wszystkich? W piąteczka. No. Tak, jeszcze oberwał. To jest bycie ninją. Myślałem, że jednak się da.
O. Interwał siódmy, przekierowanie lot. Sytuacja. Agent F.E.A.R. został rozdzielony z Alice Wade. Jej aktualne miejsce pobytu nie jest znane. Nie odpowiada też na próby nawiązania kontaktu radiowego. Zakłócenia uniemożliwiają przeprowadzenie rozpoznania za pomocą satelity Hannibal 3. Misja. Głównym zadaniem jest zlokalizowanie Alice Wade i zabezpieczenie lądowiska dla helikoptera ewakuacyjnego. No dobra, to jak już i tak tyle rzeczy powiedziałem, to mogę wam powiedzieć, że ta Alma, o której cały czas wspominam, to jest ta dziewczynka. A jak to się stało, że ona jest taka zła?
There you are. How did we get separated?
To jesteś jak coś tam.
I remember the power going out in the elevator.
Pamiętam, jak siadło zasilanie w windzie, następna rzecz, jaką pytałem, to jak siadam na najwyższym piętrze.
Then the next thing I knew, I was arriving on the top floor and you were gone.
Coś tam. Powinnaś widzieć śmigłowiec ewakuacyjny.
Oh my God!
O Boże, kur.
This is crazy.
To szaleństwo, nie będę tutaj czekać.
I am not waiting here.
Mój ojciec jest w niebezpieczeństwie.
My dad's in danger.
Nic mu nie będzie. To o ciebie się martwię. Musisz się uspokoić.
Sorry.
Przepraszam. Pan Wade. Kurwa, co ona robi? Ich nie ma. To możemy sobie strzelać. I tak nic nie da. A sobie wezmę jedną apteczkę, tak. Żeby mieć. To zablokowała drzwi pita jedna. No to teraz będziemy tę dziewczynkę po prostu nazywać Alma, po imieniu. Już było właśnie słowo powiedziane tam. Ale te fajne kości. Jakie fajne poskacze po trupie. No dobra, ciśniemy dalej. A tu my zaczynaliśmy ten poziom awantura na lądowisko.
Welcome to Armacor Technology Corporation.
Witam Armacham, coś tam.
Visitors must be accompanied by authorized Armacham personnel.
Gościom musi towarzyszyć upoważniony personel korporacji. Ja jestem upoważniony do tego, by zabijać wszystkich z Armachamu. Skąd?
Ale fajnie ich pozamiatałem.